Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z kariery zawodnika na kanale N3jxiom Games. Na samym starcie standardowo prośba o zostawienie tutaj kciuka w górę, a teraz, moi drodzy, Liga Portugalska to jest kierunek, który jednak w sekcji komentarzy wam się spodobał. Czy będzie to Benfica, czy będzie to Porto, czy będzie to Sporting, czas pokaże. Na razie jednak Luton Town z tymi kuriozalnymi 38 asystami odsuwamy na bok, a skupiamy się na udanych driblingach, na meczach w wyjściowej jedenastce, na bramkach strzelonych zza pola karnego, bo dokładnie takie wymagania stawia przed nami portugalski zespół i to jest wymaganie moim zdaniem całkiem ciekawe i przede wszystkim realne do zrealizowania, ale też stawiające nam jakieś fajne wyzwanie. Więc, moi mili, przed nami, no niestety, sezon bez europejskich pucharów na ani to jesień, ani to wiosnę, no w ogóle, no katastrofa. Sytuacja wygląda tak, że przed nami starcie wyjazdowe z Jagiellonią Białystok, później gramy z Pogonią Szczecin, z Ruchem Chorzów, z Widzewem, później gramy z Wartą, Zagłębiem, Lechem Poznań i tak dalej, i tak dalej. Moi mili, mnie interesuje, jak wygląda aktualnie sytuacja w tabeli. Legia na miejscu szóstym. Na samym czele Raków, Lech, Pogoń i Jaga też, więc paradoksalnie ten mecz z Jagą to jest całkiem istotny pojedynek. Nie tak istotny z pewnością jak starcie z Pogonią Szczecin, ale na tyle istotny, żeby zagrać to na zasadzie najlepszych akcji. Dokładnie tak, moi mili, więc teraz przechodzimy sobie do centrali, przejdziemy sobie tutaj dalej. Rozegramy sobie trening, bo dlaczego byśmy mieli tych treningów nie robić, więc jak najbardziej prosimy o wczytanie całości minionego treningu. Przechodzimy do dnia meczowego, moi drodzy, i tutaj dzięki tym mnożnikom razy 2 te asysty idą nam naprawdę sprawnie, te procenty idą też naprawdę, naprawdę nieźle. Zatem dzień meczowy, moi drodzy, rozegramy sobie tutaj najlepsze akcje, jako oczywiście Rzeźwicki. Nasz skład: Tobiasz, Ribeiro, Lee, Augustyniak, Kun, Litim, Slisz, Wszołek, Josue, Rzeźwicki i Gual. Zobaczymy, my już mamy 81 punktów overalla, więc powiem wam, że odejście to jest raczej scenariusz bardziej pewny niż spekulowany. Zaczynamy od podania celnie piłki dwa razy. A co? Spróbujemy, zobaczymy, czy uda się nam podać piłkę celnie dwa razy. Gramy od pierwszej do ostatniej minuty, więc powinno się nam udać, tak jak mówiłem. To jest jednak mimo wszystko całkiem istotny mecz. No zobaczymy, jak Adrian Siemieniec poukładał tę ekipę. No w rzeczywistości, no to dobrze wiemy, że poukładał bardzo, bardzo dobrze, ale realia FIFA i prawda FIFA, prawda FC24 to już są zupełnie inne scenariusze. A teraz Wszołek. Mamy tę piłkę, pokazujemy się Wszołkowi do zagrania na przedpole. Wszołek bardzo ładnie może do nas odegrać. Strzał głową, Abramowicz broni. To było zaskakujące, intrygujące, ciekawe czy skuteczne. No tutaj już można polemizować, ale teraz popatrzcie, ile wolnej przestrzeni mamy. Czy on do nas... Co jest? Dlaczego wślizg? Skrzypczak. Okej, Josue. Jurgen! Strzał z woleja i Olszewski wybronił to twarzą. No, wyszedł z twarzą z tej sytuacji, broniąc taki strzał. Teraz mamy okazję... Gdzie jest piłka? Nie mam pojęcia, gdzie jest futbolówka.
Czemu on nie strzelił? Nieprawdopodobne jakiś kuriozalna ilość sytuacji, w których nic się nie dzieje. Teraz piłka, rozumiem, że jest zagrana do mnie, więc ja natychmiast tapuję trójkąt, żeby tylko... O nie! Piłka była zagrana do Pawła Wszołka. No powiem wam, że na razie to zostawiamy za sobą tak bardzo mocno spopalone mosty i spalone drzwi. W każdym klubie, z którego odchodzimy, no to sytuacja no, nie jest za ciekawa, w sensie indywidualnie. Indywidualnie to wiedziemy prym. Ale jeżeli chodzi o tak jakby całościowo, to już jest troszeczkę, troszeczkę gorzej. Ogłoszono menedżera miesiąca, tym raczej nie został trener Kosta Runjaić, patrząc na ostatnie wyniki, więc teraz symulujemy sobie całość moi mini. I po przesymulowaniu tych wszystkich wyników możemy sobie przejść do dnia meczowego. Rozegramy sobie tutaj ten cały mecz, tak jak mówiłem, bo to jest niezwykle istotny pojedynek. Szkoda, że z Jagiellonią, która się bije też o czołóweczkę, tak, a nie inaczej nam poszło. Może z Pogonią. Gramy u siebie, będzie lepiej. Dajmy tutaj uniknięcie porażki, ani remisu. Mamy tylko i wyłącznie wygrać ten mecz. To jest nasz cel na to spotkanie. I zobaczymy. Gramy od A do Z, moi drodzy. Całe spotkanie, cały mecz, więc sprawdzimy, jak to wszystko się dla nas potoczy, jak to wszystko się ułoży. Na wysokim Tu prawie przechwyciliśmy piłkę w taki sposób nieoczywisty, bym powiedział. Kurzawa, Zahović, Lee. Piłka przechwycona jednak w bardzo prosty sposób. Czekamy jako ten podwieszony, najwyżej ustawiony napastnik. Yuri Ribeiro. Gual. Ładnie podłączony do tego wszystkiego Elitim. O, ale gdzieś ty to Kun zagrał, chłopie, za plecy taką piłkę, ja nie... I kompletnie raz, że byłem rozpędzony w zupełnie inną stronę i nie jesteś w stanie tak zmienić. Nie wystarczyło siły, czasu i cierpliwości Kunowi, żeby pressingiem tę piłkę zdobyć. No a teraz musi wracać natychmiast, bo to już jest dośrodkowanie w pole karne. Kacper Tobiasz, dzięki Bogu, że on jest i że broni na tyle dobrze. Dlaczego ja podaję przewrotką? W sensie są pewne granice brawury, które mam wrażenie, że przekraczamy takimi zagraniami. W centrum uwagi. Rzeźwicki. A dlaczego? To jest bardzo dobre pytanie. Na razie to jestem w centrum boiska oczekujący na piłkę. Panie Tobiasz, tak czasami trzeba zagrać. Piłka przechwycona. I tak jest, z futbolówką już się zabraliśmy. Kun. Stipica broni jednak. Ajajajajaj, moi drodzy, było nieźle, Było nieźle, to było naprawdę, naprawdę niezłe. Teraz spróbujemy. Wszołek strzał! Uj, tu naprawdę, naprawdę było to nieźle ułożone, tym bardziej patrząc na to, że mamy ocenę tych strzałów finezyjnych niezwykle wysoką, no woleje mamy ocenione na 99, ale teraz może tym wysokim pressingiem troszeczkę, gdyby do tego pressingu ruszyło nieznacznie więcej, tak jak teraz, moi drodzy. Dlaczego jak przyjmujecie piłkę po takich fajnych zrywach, to później ją tracimy w taki głupi sposób? Biczakcian. Na niego to akurat trzeba uważać, bo potrafi huknąć z dystansu. Ale przyjacielu mój drogi, panie Gual, już dawno powinieneś mi otworzyć tutaj możliwość zagrania do ciebie piłki. Ależ mi siedzą na plecach. Gual, to musi być gol Josue i to jest bramka, moi drodzy. Dobra drużynowa akcja. Josue jako kapitan wszystko zamyka. 1-0 Legia prowadzi w 38 minucie z Pogonią Szczecin. Leonardo. Kurzawa. Pokazujemy się tutaj do zagrania piłki, ewentualnie jeżeli Yuri Ribeiro miałby do nas natychmiast tą futbolówkę odegrać, ale Kurzawa teraz na lewej stronie. Bardzo ładnie Rafał Augustyniak. Do samego końca nisko na nogach. Piłka zagrana jeszcze na przedpole. Kurzawa już się wdziera w nasze pole karne. Zahović, strzał Ribeiro Lee. I to jest dobra decyzja w takiej sytuacji, żeby tylko to zamknąć, żeby oddalić zagrożenie jak najdalej od własnego pola karnego. 1-0. Prowadzimy po pierwszych 45 minutach na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. I rozpoczynamy drugie 45 minut z ogromnymi nadziejami, że w końcu uda się nam w tym ważnym meczu zwyciężyć i będzie to mecz ligowy i w ogóle... Ojojojojojojojoj, tutaj może mogę być delikatnie ukarany chyba za to żółtą kartką, tak mi się wydaje. Ja chcę zobaczyć, jakie są nasze cele na ten mecz jeszcze raz. Uzyskanie oceny meczowej, uzyskaj minimum posiadanie piłki takie. No ja jakoś tak to w sumie funkcjonuje, że te posiadanie piłki przez nasz zespół jest praktycznie zawsze znikome, bo gdy tylko tę piłkę posiadamy, to już ją tracimy natychmiast. Biczakcian. Koulouris. Znowu Biczakcian. Zahović. Bardzo ładnie. Kun. Josue. W porządku, niech mnie obiega tutaj Paweł Wszołek. Wszołek, czemu ty się cofasz, przyjacielu mój drogi? Dobrze, zagramy to w taki sposób. Wszołek, kapitalnie zagrana piłka, Gual, próbujemy tutaj go obiegać, jeszcze jest Josue, jeszcze jest wsparcie po stronie. O, ależ mi to oddał, niesamowicie! I zapakowaliśmy piłkę do bramki. I raz jeszcze, w momencie, w którym Legia gra zespołowo, no to robimy naprawdę, naprawdę fajne wyniki, robimy spory postęp, jeżeli chodzi o zdobywane bramki. Bardzo ładna akcja, szczerze powiem, oddanie nam piłki przez Elitima zaskakujące. Ale chyba równie zaskakujące dla nas, jak i przede wszystkim dla bloku defensywnego portowców. Pogoń Szczecin przegrywa już dwoma bramkami.
A my zostaliśmy ukarani, no za tamten nieomyślny wślizg oczywiście żółtą kartką. Czy zrealizowaliśmy na razie nasze cele? Posiadanie piłki tak, więc wiecie co, ja poproszę po prostu o zmianę najzwyczajniej w świecie. 62 minuta, myślę, że jak poprosimy teraz o zmianę, to korona z głowy mi nie spadnie, a też przecież mamy zawodników, którzy są w stanie dać z siebie sporo. Josue, zagranie piłki, no może jeżeli mamy się pożegnać, jeżeli mamy opuścić boisko, to w takim stylu troszeczkę się za bardzo wypuściłem i straciłem tę piłkę w nie najlepszy sposób. Kurzawa. Leonardo. Kurzawa. Koulouris, znowu Kurzawa, gdzieś tam na drugiej stronie pokazuje się do przerzutu Biczachcian. Aj, myślałem, że tę piłkę przechwycimy. Tak się jednak nie stało. Yuri Ribeiro i Rafał Augustyniak asekurują tutaj bliżej prawej strony boiska. Leonardo dogranie w pole karne, Koulouris, strzał Zahovicia, broni Kacper Tobiasz. No niesamowita jest forma polskiego golkipera, wielokrotnie już nas ratował, ale teraz przeszedł samego siebie w tym meczu. Dwukrotnie de facto broniąc sytuację nie tyle 100 co 200-procentowe. Leonardo. Raz jeszcze będzie próbował Koutris dośrodkować pole karne, Zahović! I znowu broni Kacper Tobiasz, 78 minuta wybiła, opuszczamy boisko, realizując nasze założenia. Mam nadzieję, że legioniści tego wyniku nie stracili, dokładnie tak, moi drodzy, więc wszedł za nas jeszcze Rosołek, tak to wygląda na ławce rezerwowych, ewentualnie patrzę, kto jeszcze mógłby tutaj zmienić. Blaž Kramer, no to jak najbardziej. Zastanawiam się, dlaczego Kapustka, mając bardzo wysoki overall jak na realia fifowe, jak na realia też takiego przekroju składu Legii Warszawa nie jest w ogóle wykorzystywany. Ale moi drodzy, czyste konto, bramka i dobra ocena meczowa to oznacza, że możemy wykorzystać 2 punkty rozwoju u naszego zawodnika, więc może znowu zajrzymy sobie tutaj w dribbling i niech będzie to po prostu punkt za dribbling. Za jeden punkt panowanie nad piłką, czy ustawianie się w ataku, no dajmy panowanie nad piłką, moi drodzy, rozdysponowujemy te punkty w sposób, myślę, całkiem sensowny. Już 82 punkty overalla i tak wprowadziliśmy te ograniczenia, ale jak sami widzicie, no my się wymykamy z wszelkich ram, nie sposób jest tutaj nas jakoś określić. Wystąpmy sobie w serialu dokumentalnym i pochwalmy zespół za bardzo dobre zwycięstwo w niezwykle istotnym spotkaniu. Tak jest, zgadzam się z tym, moi mili. No dobrze, przed nami wyjazdowy mecz z Ruchem, a później ważny mecz z Widzewem. Mecz z Ruchem, no nie twierdzę, że mecz z Ruchem nie jest ważny, aczkolwiek przesymulujemy go sobie szybko. Zremisowaliśmy ten mecz 2-2, tutaj mamy mecze towarzyskie, reprezentacyjne z Chorwacją i teraz, moi drodzy, przechodzimy, oj, oba przegrane, i z Irlandią, i z Chorwacją, bywa i tak. Czas na starcie z łódzkim Widzewem, a z Widzewem, zanim to jeszcze mamy możliwość zorganizowania Halloweenowej imprezy charytatywnej, jak najbardziej. A skoro już mówimy o czymś charytatywnym, to moi drodzy, przypominam, że 8 grudnia o godzinie 18 startuje jubileuszowa 10. edycja charytatywnego streama ekipy Fantasy, na której po prostu być musicie. A teraz inwestycje. Możemy, moi drodzy, w końcu zainwestować sporo w linię odzieży, spore ryzyko, ale myślę, że przychód też może być całkiem, całkiem sensowny. Zatem teraz, gdzie gramy z Widzewem, Legia na 8. miejscu, 5 zwycięstw, 2 remisy, 4 porażki. No nie są to najwspanialsze statystyki. Rzeźwicki nadal liderem klasyfikacji strzelców w 11 spotkaniach ma 9 bramek i no pokazuje się po prostu z tej perspektywy najlepszego zawodnika w ofensywie. Chociaż może nie tylko w ofensywie, ale i ogółem mam wrażenie, że wyprzedzamy troszeczkę o jakieś, no może nie lata świetlne, to by było niemiłe, ale wyprzedzamy czasami myśl szkoleniową reszty naszych towarzyszy. Wszołek, Slisz, Elitim, Josue, Kun. Josue pięknie się rozwinął swoją drogą, Stitch i Wszołek tak samo, więc panowie, do boju, do boju. Mam nadzieję, że z Widzewem poradzimy sobie równie dobrze, jak wcześniej to zrobiliśmy z Pogonią Szczecin. Chociaż oczywiście teraz gramy na zasadzie symulowania akcji, tutaj już tak łatwo być nie może. Ocena meczowa 7-0 raczej powinna zostać osiągnięta bezproblemowo. Legia, Widzew. Zaczynamy, moi mini. Akcja ofensywna w 20 minucie dla warszawskiej Legii, tylko nie wypuszczaj mnie od razu, proszę, daj mi się urwać. Najwidoczniej wyraziłem się niezbyt precyzyjnie. Gual, Josue, Slisz. Kurczę, szkoda, przepraszam, wdałem się w dribbling, może niepotrzebnie, ale chciałem spróbować faktycznie jakoś tutaj w te pole karne się wedrzeć i oddać strzał. Troszeczkę się nad tym zawiesiłem, efekty widzicie gołym okiem, ależ huknął z woleja, nie pozostawił żadnych złudzeń Rzeźwicki, 1-0, 50 minuta, może powtórzymy ten numer, a może poprosimy o piłkę po ziemi. Zobaczymy, jak będzie nam tutaj w stanie oddać futbolówkę. Okej. To spróbujemy rozegrać tę akcję jeszcze w inny sposób. 66 minuta. Rzeźwicki. Pokazuje się nam chyba Rosso... Jezu Chryste, dobrze, że ta piłka jednak nie utracona, ale dobrze mówiłem, że to był Rosołek, Slisz. Rzeźwicki. Luis Silva, ale nas teraz dobrze pokrył, moi drodzy. Nadal jakimś cudem prowadzimy. Mimo takiej mojej fatalnej gry. Popatrzcie, jak pięknie jest ustawiony blok defensywny Widzewa. Rosołek 2-0, no nie mogło być innej możliwości, mamy asystę i Widzew na całe szczęście nie strzelił 48 bramek w samej końcówce. My zatem to spotkanie kończymy raczej realizując wszelkie założenia, jakie były nam postawione przed meczem. Czyste konto mamy, zrealizowaliśmy wszystko. Jaką notę mieliśmy? 9-5. Asysta i bramka, więc możemy tym samym przyznać sobie aż 3 punkty. I tak się składa, że mamy dostępne te 3 punkty. To jest bardzo dobra dla nas informacja. I może w takim wypadku, w strzałach, dajmy sobie celność główek, może rzuty karne byśmy poprawili.
Tu są karne, tu jest siła strzału, celność główek, a tu mamy strzały z daleka. Wiecie co? Niech będzie. Raz, dwa i trzy. Strzały z daleka, proszę bardzo, zatem nasza postać pewnie już będzie miała jakieś 84, 83 punkty overalla. Wcale to nie razi nikogo w oczy, prawda? Absolutnie. Wszystko jest w naszych rękach, jesteśmy super fajni, ja się też z tym zgadzam. Absolutnie, moi drodzy. No dobrze. Jeżeli chodzi o nasze wymagania kontraktowe, mamy 9 asyst na 24, jakie musielibyśmy uzyskać, żeby przedłużyć kontrakt z Legią, ale jeżeli chodzi o Benfikę, tutaj jak sami widzicie realizujemy konsekwentnie te nasze cele i raczej to wszystko zmierza w dobrą stronę. Nasz agent zarzucił nam w końcu jakieś inne rekomendacje, oprócz Realu Valladolid, Union Saint-Ghislain i Royal Antwerp. To już są poważniejsze, aczkolwiek chyba nadal poniżej naszej godności propozycje. Zwycięstwo w derbach, bardzo ważne, zwróćmy uwagę na swój występ, byliśmy tutaj kluczową postacią, więc teraz, moi mili, możemy sobie przejść do sezonu, możemy sobie przejść do kalendarzu, my jesteśmy liderem klasyfikacji strzelców nadal. Przed nami mecze z... bardzo ważne mecze. Przed nami bardzo ważne mecze. Gramy z Wartą Poznań, najpierw wyjazdowe starcie. 4 listopada remis 0-0 i przegrywamy z Zagłębiem 11 listopada, więc czas na mecz, moi mili. Mecz, obok którego przejść obojętnie nie sposób. Co jest grane? Agent zawodnika mi tutaj daje jakieś złe informacje. Co się wydarzyło? Nie wiem, ale dajmy sobie działania i odbijmy krytykę za słaby występ meczowy. Popracujmy z trenerem. Oj, proszę bardzo, plus 15 punktów lojalności od menedżera, więc teraz po treningu chyba wbijemy się z powrotem do wyjściowej jedenastki. Zostaliśmy zawodnikiem miesiąca. Możemy wziąć udział w kampanii sponsorskiej i przeczytać książkę Bogatego Przedsiębiorcy. Pytanie tylko, czy książka Bogatego Przedsiębiorcy to jest koniecznie jakiś wyznacznik. A co jak dostał hajs na przykład, nie wiem, w spadku, albo po prostu zawinął od rodziców? A? To niekoniecznie jest pewne, że to jest od razu jakiś taki, wiecie, autorytet. Statuetka zawodnika miesiąca też nam przyznana, jesteśmy po prostu kocurami. W Legii robimy naprawdę, naprawdę dobrą robotę, co potwierdzają nasze statystyki. My zdobyliśmy tutaj jeszcze jakąś bramkę? No nie, paradoksalnie w tych ostatnich meczach nie zdobyliśmy bramki, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Bijemy się tutaj o tytuł klasyfikacji Króla Strzelców. Zostaliśmy powołani i tak jak mówiłem, że Bartek Stitch otrzyma powołanie do reprezentacji Polski, tak otrzymał. Bardzo mnie to cieszy, że wspólnie całą trójką z kolegami ruszamy na ten mecz. No a teraz przed starciem z poznańskim Lechem musimy wziąć udział w treningu, żeby wrócić do wyjściowej jedenastki. I moi drodzy, dzień meczowy. Lech, który ma 26 punktów na swoim koncie. Lech, który bije się o czołówkę, ale też coś do końca mu w tym sezonie nie wychodzi. Nie jest to na tyle skala niewychodzenia, co u nas, ale faktycznie są pewne zgrzyty. Zatem, grając jako Rzeźwicki, wychodzimy cali, nabuzowani na ten mecz. Lech Poznań wielokrotnie się pojawiał w trybie kariery na naszym kanale, w sumie od FIFA 14. Mam wrażenie, wtedy na kanale N3jxiom nagrywałem karierę Lechem Poznań. Później kilka razy lądowaliśmy w Lechu też na tym kanale, przy jakichś symulowanych karierach i tak dalej. Byliśmy w Rakowie też.
W Legii nie mieliśmy okazji jeszcze być, więc teraz jesteśmy de facto po drugiej stronie barykady i to bardzo ciekawe. No oczywiście pewnie dla jakichś fanatyków i jednej i drugiej drużyny, którzy zaraz zaczną mnie wyzywać w sekcji komentarzy, niekoniecznie, panowie, ale to jest tylko gra komputerowa, to zacznijmy od tego. A dwa, chyba niekoniecznie jest to pomysł, za który warto kogokolwiek obrażać. Tym bardziej właśnie w kwestii, no jakiejkolwiek, ale w kwestii wyboru zespołu w grze komputerowej to już tak całkiem. Anderson, zagranie piłki na skrzydło, tutaj Kwekweskiri, jest już Mika Ishak, pojawia się gdzieś w środku pola. Yuri Ribeiro, kapitalnie, o to chodzi, moi drodzy, dobry przechwyt piłki. My w ogóle gramy teraz na stadionie przy ulicy Bułgarskiej, więc to na pewno też powoduje, że ten mecz będzie podgrzany absolutnie do czerwoności. Kapitalnie, wypuścił nas Josue, ale huknął Rzeźwicki i Mrozek nie miał, moi drodzy, tutaj żadnej innej możliwości, jak tylko skapitulować. 11 minuta, otwieramy wynik derbów Polski i celebrujemy przed główną trybuną zebraną przez tych najzagorzalszych kibiców Lecha Poznań. Raczej ulubieńcem to my kibiców Lecha nie będziemy. Joel Pereira. Bardzo dobrze, o to chodzi, moi drodzy, o takie delikatne wejścia, o takie delikatne inicjatywy, przejęcia tej piłki. A teraz Murawski. Gdzieś zgubił krycie Yuri Ribeiro, Murawski, dośrodkowanie piłki w pole karne. A Ribeiro był po prostu w środku pola karnego. Rzeźwicki, zagranie futbolówki znowu do Pawła Wszołka. Pokazujemy się tutaj, pokazujemy możliwości do rozegrania. Yuri Ribeiro, Lee. Wszołek. Tak jest, poczekamy, poczekamy, poczekamy. Wszołek wypuszczony na skrzydle. O to chodzi. Teraz możesz do mnie Wszołek odegrać. I Gurgul wybija piłkę na rzut rożny. Nie była to najlepsza decyzja, nie była też to decyzja najgorsza. Zobaczymy, czy otrzymamy tę piłkę zagraną tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Nie. Yuri Ribeiro. Może będziemy wbiegać w pole karne. Wszołek. Ajajaj, wbiegaliśmy w pole karne i poprosiliśmy o podanie od Wszołka, ale niestety był tam zblokowany i nie udało się tego wszystkiego zgrać idealnie w czasie. Jesper Karlström. Anderson. Kwekweskiri. Karlström. O Jezus Maria, co tu się stało w ogóle? Przecież to na czerwoną kartkę by się nadawało. To kompletnie była niezrozumiała decyzja. Ukarany żółtą kartką Mikael Ishak. W 30 minucie już utemperowali zapędy napastnika poznańskiej Lokomotywy, ale no trzeba przyznać, że w pełni zasłużenie to było, rozumiem, że pójście za piłką, ale totalnie niezrozumiałe. Yuri Ribeiro.
Josue. Strzelaj, Kun! 2-0, moi drodzy, 2-0, 33 minuta. Jeżeli my mamy w takich meczach nie zawodzić, to jak najbardziej podoba mi się taka wizja. Kun! Czyli na razie mamy bramkę dwóch reprezentantów. Jeszcze do tego grona. Dobrze byłoby dokoptować Bartka Slisza i wtedy, moi drodzy, wszyscy reprezentanci, wszyscy ci, którzy otrzymali powołanie, zareagowali na nie najlepiej, jak tylko mogli. Welde. Anderson. Pokazujemy się tutaj. Powiem wam, że współpraca z Markiem Gualem układa się całkiem nieźle. Jesteśmy takim Jesusem i Mazem jeszcze z czasów gry w barwach Jagi dla Marka Guala. Tak teraz my tutaj, ale popatrzcie, Murawski, dobra pozycja, Augustyniak, Hotić! I raz jeszcze Augustyniak musiał to wszystko wyjaśnić. Rzeźwicki, dobra główka, Mark Gual, Jergen, Slisz. Bardzo dobrze, mądrze. Kun. Piłka odbita od Rafała Murawskiego. Augustyniak. I koniec pierwszej połowy. No to powiem wam, że dosyć ekspresowo to minęło, ale na wysokiej intensywności. Dobry wynik, dobry rezultat. Bramka w 11 minucie. Później podwyższył Kun na wysokiej presji. Dagerstol do Joela Pereiry. Hotić. Aj, Hotić tutaj ograł dwójkę naszych zawodników i... Ależ się dał zmylić w ogóle Joel Pereira. Dośrodkowanie w pole karne. Kacper Tobiasz, głęboko to było zagrane, ale spokojnie Polak sobie z tym poradził. Piłka gdzieś chyba zagrana ręką tutaj była, tak mi się wydaje. Mamy zmiany. Zawszołka pojawi się na boisku. Kapustka, natomiast po stronie Lecha Poznań Ali Golizadeh. Tak? Dobrze widziałem? Chyba tak. Tak mi się wydaje, że w końcu się pojawił. Tenże transfer, który miał być w Lechu na europejskie puchary, no troszeczkę się przeliczyli, jeżeli chodziło o ten transfer, no ale no jest jaki... O Jezus Maria, Kapustka, aż ty mnie chłopie tu wsadził teraz na konia. Gurgul jednak tę piłkę przejął, bardzo mądrze, za nami do samego końca, nie odpuścił nas ani na moment. Anderson, znowu Gurgul. Kapustka, bardzo ładnie. Ali Golizadeh przejął piłkę, dobre wejście tegoż zawodnika. Joel Pereira. Murawski. Isak. Kapustka. Ale no nie możemy tracić tych piłek w taki sposób, w sensie musimy popracować nad podaniami. To jest jakby fokus na najbliższe punkty, które musimy rozdysponować, to są krótkie podania, bo one są u nas skandalicznie słabe.
Ja wiem, że my nie jesteśmy od podawania tej piłki, ale jednak, ludzie kochani, umiejętność podania tej futbolówki na odległość większą niż 10 metrów byłaby mile widziana. Teraz Josue, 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 strzał z woleja, bita znowu poprzeczka, no nigdy, nigdy się nam nie uda strzelić tej bramki w taki sposób, spektakularny. Velde. Mika Isak. Anderson. Ali, Golizadeh. Mika Isak, Mika Isak. Oddaje tę piłkę do Christophera Velde. Anderson. Ależ to przerzucił, nie wiadomo do kogo, nie wiadomo po co, nie wiadomo na co. Joel Pereira, 80. minuta. Niewiele się już raczej zmieni w tym meczu. Możemy potencjalnie jeszcze urwać się tutaj na tę stronę, na... O właśnie o to chodziło i mamy tę piłkę. Nie mamy tej piłki, Kapustka niestety nie wiem, może ja za mocno podałem do Kapustki albo... Cholera wie właściwie co. Dagerstål. Marchwiński. Właśnie, że Marchwińskiego schowali na ławkę rezerwowych, to w takim meczu istotnym to się nie spodziewałem. No chyba, że John van der Brom jakoś stwierdził, że akurat w tym meczu Filipa Marchwińskiego nie warto wykorzystywać. Slisz, o to chodzi. I koniec, moi drodzy! Wygrywamy derby Polski w pięknym stylu. To jest niezwykle pozytywne i niezwykle dobre zakończenie tego odcinka. Odbiliśmy się trochę od dna. Zrealizowaliśmy nasze cele, zdobyliśmy kolejne niezwykle ważne bramki. Kun zdobył tę bramkę zwycięską. Mamy, moi drodzy, tym samym do rozdysponowania 2 punkty, bo my tutaj zdobyliśmy gola i mieliśmy ocenę meczową powyżej 8,5 punktów, więc możemy celność główek poprawić. I w sumie wykorzystaliśmy maksymalnie swoje punkty, więc w końcu jakoś skoczyliśmy szybko na ten poziom, ale no po prostu nasza gra, moi drodzy, działała jak działała. Zwycięstwo w derbach, trzeba tutaj powiedzieć, że co jak co, ale jesteśmy kocurem. Możemy zatem, moi drodzy, teraz jeszcze u agenta skontrolować tylko sytuację. Udane dryblingi realizujemy konsekwentnie, mecze w wyjściowej jedenastce realizujemy równie konsekwentnie. Bramki strzelone zza pola karnego, to wszystko przyjdzie z czasem. Zwycięstwa, gole w okienko. Oj, to też ciekawe. Zobaczymy, czy się uda zrealizować.